Witam serdecznie przy naszej aukcji jubileuszowej numer 50. Próbowałem zrobić zdjęcia tej monecie oraz napisać krótki post na temat urody tego egzemplarza, natomiast chyba najlepiej będzie pokazać na żywo, jak prezentuje się ten niespotykanej urody półtalar próbny wybity za Stanisława Augusta Poniatowskiego w 1771 roku. Typowo na awersie głowa króla w prawo, w otoku Stanislaus Augustus DG Rex Polon MD Litu. Jest to typowy wizerunek, który znacie na pewno z medali wybitych w miedzi, w brązie oraz w srebrze i oczywiście złocie. Natomiast rewers jest niesamowity. Jest to wybity właśnie za panowania Poniatowskiego i jedyny przedstawił coś niesamowitego właśnie z menniczym tutaj akcentem, piec menniczy i napis Vincit Fraudem i u dołu data 1771. Jak widzicie, egzemplarz można powiedzieć, że jest lustrzankowy, podkreślony tą piękną wiekową patyną. Ciekawostka, jak widzicie tutaj na dole jest mały numer inwentarzowy. Był to stary sposób zapisywania albo bardziej numerowania egzemplarzy z kolekcji. Tutaj moneta dla najbardziej wymagających po raz pierwszy na rynku w ofercie aukcyjnym. Taki stan zachowania. Jest to jedyny egzemplarz, który pojawił się kiedykolwiek u nas w naszej firmie. Pozostałe egzemplarze bardzo mocno odstają, jeżeli chodzi o urodę. Ten egzemplarz jest po prostu wybitny. Trochę historii o samym tutaj produkcji tego wyjątkowego numizmatu. W 1771 roku, czyli tutaj ta właśnie data pod tym piecem menniczym, na polecenie Augusta Moszyńskiego przystąpiono do próbnego bicia monet z czystego srebra, co miało zgodnie z intencją autora projektu przeciwdziałać fałszowaniu polskiej monety w pruskich mennicach. Projekt stempli powierzono nadwornemu medalierowi Janowi Filipowi Holzhauserowi, który przygotował pełną serię wzorów od srebrnego grosza aż po talara. Prezentowany talar powstał właśnie w ramach tej emisji próbnej i został wybity w bardzo niewielkim nakładzie. Tak jak tutaj widzicie, tak właśnie powinny wyglądać pierwsze odbitki. Jest to właśnie jedna z pierwszych odbitek tego półtalara, która wyszła z mennicy w 1771 roku. Jest to bardzo efektowna pozycja, wspaniała. Rozpoczynamy ją od 30 tysięcy złotych na naszej aukcji jubileuszowej, która odbędzie się 13 września w hotelu Raffles Europejski. Będzie to równa aukcja 50. Słuchajcie, mogłem Wiele opowiadać o tych monetach, medalach, banknotach, odznaczeniach, które przygotowaliśmy na tą aukcję. Natomiast dzisiaj mogę już śmiało powiedzieć, że to będzie jedna albo i najlepsza, albo na pewno jedna z najlepszych aukcji, które miałem przyjemność przeprowadzać w naszej historii tutaj domu aukcyjnego, więc takich monet w podobnym stanie zachowania oraz rzadkości będzie wiele. Powiem tylko taki mały skrót, że na aukcji będziemy oferować kolekcję próbnych monet Stanisława Augusta Poniatowskiego, tworzoną z pasją przez jednego kolekcjonera przez ponad dwie dekady. Więc ja serdecznie zapraszam 13 września w hotelu Raffles Europejski, aukcja jubileuszowa 50 Niemczyk. Więcej informacji wkrótce już na www.aukcjamonet.pl. I przypominam, że na aukcję 51 jeszcze przyjmujemy przedmioty do 14 sierpnia. Będzie to aukcja internetowa, która rozpocznie się dzień po naszej aukcji jubileuszowej i tam będą oferowane również tańsze przedmioty, rzadkie, ale również i popularne w pięknych stanach zachowania, więc jeżeli macie jakieś przedmioty, które chcielibyście przekazać na naszą aukcję 51, która będzie poprzedzając, znaczy będzie następującym wydarzeniem po aukcji jubileuszowej, to serdecznie zapraszamy. Więcej informacji na niemczyk.pl. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.